Święty Michale Archaniele, wodzu niebieskich zastępów, pełen mocy i światła Bożego, przychodzę do Ciebie z ufnością i pokorą. Proszę Cię, ochroń mnie przed wszelkim złem, które próbuje przeniknąć moje życie, duszę i ciało. Odwróć ode mnie złe duchy, ich podszepty i podstępy, aby nie miały nade mną żadnej władzy. Święty Michale, Ty, który z mocą strąciłeś szatana i jego aniołów do otchłani, uwolnij mnie od wpływu ciemności i prowadź ku światłości Chrystusa. Wyjednaj mi łaskę zdrowia duszy i ciała, aby moje serce było czyste, umysł pełny pokoju, a ciało wypełnione siłą do wypełnienia woli Bożej. Otaczaj mnie swoją tarczą ochronną i umacniaj w chwilach próby, abym zawsze wytrwał w wierze i pozostał blisko Boga. Amen.